Uroczystym korowodem i mszą świętą w intencji rolników i działkowiczów w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej w Podlesiu rozpoczęły się tradycyjne dożynki katowickie. W tym roku dożynkową estradę zlokalizowano na boisku Mosir przy ulicy Sołtysiej.
A wiemy, że miasto Katowice to nie tylko to centrum miasta, ale kolejne dzielnice, które w kolejnych latach, czy gminy, które zostały przyłączane do naszego miasta, między innymi Podlesie, 75 rok. Dzielnica stricte rolnicza, gdzie tu było bardzo dużo gospodarstw, wiele osób produkowało właśnie tą żywność, uprawiało pole, czy hodowało zwierzęta. Musimy pamiętać, żeby budować nową historię, żeby budować nową rzeczywistość, to musimy pamiętać o naszych korzeniach. Właśnie o tym, że tutaj na tej ziemi produkowało się i jeszcze się produkuje żywność dla nas wszystkich.
Jeżeli ktoś przyjechałby bądź na Podlesie, bądź na Kostuchnę i tak dokładnie, i się tak wgłębił w te dwie dzielnice, to są jeszcze tutaj pola, które są uprawiane, są gospodarstwa, w których hoduje się inwentarz. No to pokazuje, że to przywiązanie do pewnej tradycji, do kultywowania tego rolnictwa tutaj jeszcze funkcjonuje i ma się dobrze.
Tradycją święta plonów jest przekazanie włodarzowi miasta korony dożynkowej i bochna chleba.
Korona dożynkowa jest bardzo piękna, no i oczywiście bochen chleba, pięknego chleba wypieczonego z ziaren tegorocznych zbiorów, a więc trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, mamy co jeść, tak? A jeszcze te przekazanie przez starostów dożynkowych tego bochna chleba przez panią Karinę Domogała, przez pana Aleksandra Świerkota powoduje to, że wytwarza w prezydencie, czyli we władzach miasta, poczucie odpowiedzialności i chęci dzielenia się tym chlebem z wszystkimi mieszkańcami.
Według danych Urzędu Miasta obecnie w południowych dzielnicach Katowic zarejestrowanych jest ponad 100 gospodarstw rolnych. Tradycyjne dożynki odbywają się co roku naprzemiennie w Kostuchnie i Podlesiu.